Teraz nie mniej ważna kwestia, do której często wracamy w naszym programie, kondycji psychicznej, tego jak czują się młode osoby i ile trzeba w sobie nosić bólu, strachu, niepewności, żeby zdecydować się na zabieg operacyjny, dosyć mocny.
Operacji, tak, i to operacji plastycznej, które bardzo często kojarzą nam się po prostu z chęcią upiększania.
Tak. W wieku lat...
Czasami tak, czasami niestety z fanaberią, ale bardzo, bardzo często jest tak, że jest to zabieg, który ratuje emocje, ratuje psychikę i daje zupełnie nowe życie.
Mhm.
I tak było w przypadku Julki Godlewskiej, uczestniczki 9. edycji Hotelu Paradise, która przeszła operację nosa. Cześć, Jula.
Dzień dobry.
W wieku lat 17, za zgodą rodziców.
Tak, zgadza się.
Mhm. 10 lat miałaś, kiedy doświadczyłaś hejtu. Jak byś opisała to? Bo hejt dla różnych osób różne rzeczy znaczy.
Myślę, że to było dosyć bolesne przeżycie, ponieważ wiadomo, dziewczynki w nastoletnim wieku bardzo zwracają uwagę na wygląd i kiedy człowiek przeżywa tak bolesne sytuacje ze strony rówieśników, hejtu, jednak to jest okropne uczucie.
Ale co konkretnie mówiły, bądź jak się zachowywały wobec ciebie?
Ja zaczęłam publikować takie estetyczne, modowe treści <clears throat> na media społecznościowe i to była taka moja ucieczka w ten świat. Tylko tam w ogóle nie pokazywałam swojej twarzy i to była taka ciekawość ze strony innych ludzi, moich rówieśników.
A.
I oni po prostu mnie gnębili, spotykali się razem w grupie, wyzywali mnie, że jestem krzywonoską i nie ukrywam, że to było bolesne.
I jak poszłaś do rodziców z taką prośbą czy z informacją o tym, że chciałabyś przejść operację plastyczną, to rodzice od razu powiedzieli: Julka, rozumiemy cię, idziemy w to?
Myślę, że moi rodzice już na przestrzeni czasu widzieli, co się ze mną dzieje, że się bardzo zamykam, że już nie jestem taką pozytywną, otwartą Julią, tylko po prostu zamykam się sama w sobie i to było wiele rozmów.
Mhm.
I po prostu mam tak wspierających, kochanych, kochanych rodziców, że uznali, że to będzie najlepsza decyzja i razem wspólnie się na to zdecydowaliśmy.
No a lekarze nie mieli wątpliwości, że to jest jednak za wcześnie.
Właśnie. Moja pierwsza konsultacja z lekarzem, pierwszy komentarz właśnie ze strony chirurga powiedział, żeby się jeszcze wstrzymać, że moja twarz może do końca tej operacji dobrze nie przyjąć, ponieważ jeszcze jestem za młoda, że lepiej to zrobić po 18 roku życia.
Bo chodzi o to, że się rozwijasz, tak?
Rozwija jeszcze. Mhm.
Tak, tak, tak.
Mhm.
I wiadomo, ten nos teraz tak jakby nie jest idealny, ale też jak patrzę w lustro, to po prostu siebie akceptuję naprawdę. I też idąc do takiego programu jak Hotel Paradise, wiadomo, teraz dostaję mnóstwo hejtu ze strony wyglądu, ale naprawdę już mnie to absolutnie nie rusza.
O to trochę, Juleczko, chciałem cię zapytać. Jak bardzo na twoją codzienność, na twoje emocje, na twoją pewność siebie wpłynęła korekta tego, jak wygląda dzisiaj twój nos?
Myślę, że wtedy, jak miałam 17 lat, to bardzo na mnie wpłynęło i bardzo akceptowałam siebie. Teraz na przestrzeni czasu myślę, że Czy bym zrobiła tą operację, czy nie, tak już przeszłam taką wewnętrzną przemianę, że po prostu naprawdę w 100% siebie akceptuję.
A wtedy? Wtedy było to dla ciebie ważne?
Wtedy bardzo, bardzo.
Mhm.
Tylko kiedy wróciłam do szkoły, to wtedy znowu otrzymałam hejt, nie z powodu krzywego nosa, ale przez to, że Julia sobie zrobiła operację.
A to jest jasne, wiesz,
A, no tak.
<laughs> Także hejt zawsze był i będzie, tak.
z tego ludzi nie wyleczysz, tak? Z tego ludzi nie wyleczysz, ale bo nam zależy z Ewą, żeby z tej rozmowy popłynęło to, co masz głęboko w sercu, nie? Że czasami wygląd, zwłaszcza tak jak powiedziałaś, w wieku nastoletnim, zwłaszcza u dziewczynek nastoletnich, jest sprawą kluczową. I jak bardzo potrafi jakieś niedoskonałości, nie mówimy o drobnych niedoskonałościach, tylko tak jak w tym wypadku takie niedoskonałości, które powodują ogromne kompleksy, jak bardzo to może wpłynąć na psychikę i codzienność takiej nastolatki. Bardzo?
Bardzo, bardzo, naprawdę. Dlatego też apel do rodziców, żeby rozmawiać ze swoimi dziećmi i zauważać to, a nie tylko dać się w ten wir takiej pracy, tylko jednak rozmawiać ze swoimi dziećmi.
Dziękujemy ci za to twoje zwierzenie, za to, że stawiasz na relacje i na to, co się buduje między ludźmi.
Dziękuję.
Ale też szczerze opowiedziałaś o zabiegu, który też na pewno nie był łatwy i prosty dla specjalistów, którzy musieli podjąć decyzję o tym, żeby wykonać ten zabieg w przypadku tak młodej ludzi. O tym, jak właśnie decyduje się, jakie decyzje podejmuje się, kiedy trzeba wykonać tego typu zabiegi, akurat w przypadku tutaj operacji nosa, będziecie mogli jeszcze obejrzeć dziś o 21:00 w TVN7. Tam też historia osoby, która poddała się takiemu zabiegowi, jakie ona miała powody, dlaczego to dla niej było tak ważne, no i jaką opieką ją otoczyli specjaliści. To właśnie wszystko w tym programie.
W programie Anatomia Piękna. Tam lekarze podejmują się korekty nie dla samej korekty, tylko po to, żeby przywrócić czasami ludzi światu i świat tym ludziom. Wielkie serdeczne dzięki, Jula. Wszystkiego dobrego, odpoczywaj, miłego popołudnia ci życzymy.
Dziękuję.